Witamy Was na naszym kanale Kształtowanie umysłu i ciała, praca nad sobą. Gdy latem kręciliśmy film Trening w terenie, obiecaliśmy Wam nakręcić, jak my robimy trening na klatkę. Dziś będzie pierwszy taki program pokazowy z tego treningu na klatkę. Zrobiliśmy przed tym trening przedni barku. Możecie się cofnąć w programach i zobaczycie w tym treningu, gdzie pokazywaliśmy sylwetkę Jarka piersiowy. On właśnie kręci ten film, znów nie ma kto nam kręcić. I dzisiaj tylko przykładowy trening. To będą pompki w ten sposób, ale jak już z obciążeniem. Dziś będzie to pompeczki, odwrotna piramida się nazywa, czyli zaczynamy większym ciężarem i zmniejszamy. Znacie wszyscy progresję, czyli metodę schodkową. Zaczynamy na przykład serię rozgrzewkową, no dwie serie pompeczek. Wchodzicie na sztangę czy na pompki i robicie 15-12 ruchów, i aż można robić do 2-3. Mówię, to jest piramida. Można tak jak my teraz demonstrujemy, czyli zaczynacie po rozgrzewce, po przednim barku, żeby nie uszkodzić barków. To zabezpiecza. Nawet mój kolega mistrz świata przychodzi do mnie niekiedy na wymianę poglądów i mówił: Roman, najlepsi na świecie właśnie teraz w niektórych programach podają, że bark ćwiczą przednią część barku przed piersiowym, co zabezpiecza ich tak samo. No i my intuicyjnie to robili już dawno, się okazało, że nie jesteśmy jedyni. I właśnie to było kilka ruchów. Robimy dziś lekki trening, taki nazwijmy to pokazowy, żebyście zorientowani byli, jak to w naszym przypadku wygląda. I zaznaczam, ja tłumaczyłem, jak trening w lesie był, dlaczego robię to na kostkach. Nie musicie tak, możecie mieć rączki. Mamy takie rączki, ale mi jest tak lepiej, bo chcę wzmocnić nadgarstki. I teraz zaczęliśmy troszkę mniej ruchów i będzie wzrastała ilość ruchów. Pamiętajcie, na piersiowy mięsień to ćwiczymy dzisiaj. Część środkową mięśni piersiowych, czyli mamy obojczykową, środkową, część brzuszną. I tutaj część przybarkową, środkową i część mostkową. Ćwiczymy teraz część środkową. I teraz zmniejszamy sobie trochę ciężar i robimy więcej ruchów. Na przykład 8-10.
Pamiętajcie o koncentracji, o zbliżaniu dłoni ku sobie. Czyli tak, seria, zbliżanie dłoni ku sobie, napięcie mięśni piersiowych, bo jeśli tylko robicie ruch wyciskania, to piersiowy jest drugoplanowym mięśniem. Jest triceps, przedni bark, zębate, a tu jest piersiowy, ma być na pierwszym planie. Czyli próbujemy zbliżyć dłonie ku sobie, napinamy mięśnie, nie mówię o metody psychologicznej jeszcze, bo byście tego nie pojęli. Na razie to robimy tak, żeby wam wytłumaczyć, o co chodzi. I znów zmniejszamy. Mówię, to jest trening przykładowy. Można tu sobie w treningu na siłę zawiesić, jak robiłem pompki kiedyś z kolegami na plecach. Ważyli 50, 60, 70 kg. Ale to w okresie można robić na siłę, nie na masę. Teraz odejmujemy sobie ciężary. I mówię, trening nie będzie dziś trwał długo, bo byście się zanudzili. I teraz można zrobić większą ilość ruchów. A zawsze oddychanie, rozciąganie. Tłumaczyłem to w lesie, dlaczego to trzeba robić. Nie musicie, owszem, nie trzeba, ale po co mieć pół centymetra miesięcznie, jak można półtora zrobić w bicepsach. Pokażę jeszcze teraz coś, później wytłumaczę.
Otóż mamy 5 podstawowych rodzajów tempa. Bardzo wolne, wolne, średnie, szybkie i bardzo szybkie. Zaczynamy od 10 sekund, 8, bardzo wolne i schodzimy aż do bardzo szybkiego, czyli około sekundy, półtora, obydwa ruchy. To jest bardzo szybko. Ale można te tempo jeszcze, tak jak ja teraz wam pokazałem. Czyli jak robicie na przykład 6 ruchów wolno, to kiedy zaczyna boleć mięsień? Ostatnie 2-3 ruchy, więc te 3-4 są rozgrzewkowe. Robicie tak jak Coleman, 12 szybkich. Kiedy go boli? W ostatnich 2-3. Teraz pomyślcie, jeśli ja zrobię na początku albo izometryczne ćwiczenie i przytrzymam, tak jak pokazane było na wejściu naszym, albo robię dwa ruchy wolne, czyli fazę negatywną, ruchy negatywne, fazę ekscentryczną metodą. Ja te dwa ruchy zrobię i już mam napakowany mięsień. I wtedy tylko dołożę 6 szybkich i masa idzie. Wybaczcie, ale ja po prostu nie mówię o stanie swojego zdrowia. Gdyby to zrobił zdrowy gość, byście się nie poznali po 2 miesiącach treningu. No ale to trzeba robić. Teraz wam pokażemy ćwiczenia na kółkach. To dziś mówię pokazowy trening, króciutki. To są kółeczka, o których wam kiedyś mówiłem. To na razie gumę zdejmiemy, bo to była do rozgrzania tricepsów. Teraz mówię cały czas o części środkowej mięśni piersiowych. To, co teraz zobaczycie, to są dwie wersje tego ćwiczenia można robić. Czyli pierwsza to wyciskanie rozpiętki. Zademonstruję, a druga typowe rozpiętki. Czyli jak już wspomniałem w jednym z programów, musicie się cofnąć, to zobaczycie, nie możemy stale tego samego pokazywać. Wiecie, gdyby to ćwiczył Coleman, to byście oglądali, nie? Ale zobaczcie dziś Colemana, a zobaczcie tych, którzy ćwiczą na czysto do 80, więc nie trzeba w slipach biegać po scenie, można po prostu radość ze sportu brać. I teraz pokażę pierwszą wersję wyciskania rozpiętki.
Robimy szeroko i rozciągamy piersiowy jak najbardziej. Wdech, wydech i ściągamy dłonie ku sobie. Dlaczego? Gdybyście mieli kółka gimnastyczne, tak jak mają gimnastycy, są równolegle i nie troszkę, tylko bardziej, mniej więcej w przybliżeniu na szerokość barków. Nie działa siła odśrodkowa. A tak jak widzicie tu, metr albo troszeczkę w pobliżu metra, odległość między zaczepieniem tych kółek, to ja nic nie muszę robić, a już mi rozciąga. Ramiona oddala od siebie, więc działa siła odśrodkowa. Bardzo ważne, zapamiętajcie. Piersiowy mięsień musi działać siła odśrodkowa, bo inaczej jest tylko drugoplanowym mięśniem. I zrobię teraz kilka ruchów wyciskania rozpiętki. I teraz normalnie, tak jak mówiłem. Metoda wstępnego zmęczenia w serii. Już mam dosyć. Kochani, gdybyście wiedzieli, jaki to ból jest, szkoda mówić normalnie. Tak jak tłumaczyliśmy w lesie. Środkową część mięśni piersiowych chcecie rozciągnąć, dłonie w ten sposób. Górną, zobaczcie, jak włókna idą, w ten sposób. A dolną w ten. Takie proste. Starczy poczytać anatomię, fizjologię, będziecie wiedzieli. To była taka przykładowa seria rozpiętek. Żeby nie trwało długo, zrobimy jedną same rozpiętki. To jest trudniejsze. Dobrze jest, gdy sobie tak w siłowni powiesicie jakieś tam linki grube czy łańcuchy, to pamiętajcie zawsze o czymś takim. Różnie w życiu bywa, może być awaria, więc pod brodę podkładać sobie coś takiego. Bo nikt nie wytrzyma takiego uderzenia, jakby nastąpiło tutaj.
I to są rozpiętki. Będzie krótko, a na temat. Zróbcie takich sobie pierwszą serię 12, z tym, że 2, 3 w wolnym tempie, nie jeden jak ja zrobiłem, 2, 3, albo izometryk. Zaraz wam pokażemy izometryk, ale przyrostowy. Czyli mamy trzy główne. W tej fazie ruchu pierwszej, w drugiej i w trzeciej. Pokażemy każdy, żebyście wiedzieli, o co chodzi, ale jeśli się nie nauczycie oddychać, to nic z tych izometryków nie wyjdzie. Będziemy musieli was nauczyć oddychania, bo to jest ważne. Mamy kilka rodzajów oczyszczania organizmu. Pierwszy, kochani, to oddech. Drugi, przepraszam za wyrażenie, kał, trzeci mocz i jeszcze dalej jest i pot, i tak inne sprawy. Oczyścić organizm. A co się teraz robi? Katabolizm, metabolizm. Więc trzeba to wyrównać. Usunąć dwutlenek, wprowadzić tlen. Przecież takie normalne. Usunąć produkty odpadów, wprowadzić produkty odżywcze z krwią. Więc my to teraz robimy. Ale to trzeba oglądać programy nasze, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Teraz wam pokażę izometryk. Ten taki w trzeciej fazie ruchu. Czyli zobaczcie, tutaj teraz Jaruś, mogę cię prosić? To zdemontujemy. Bez tego Jarusia to nic byśmy nie nagrali, bo choć byliśmy umówieni z facetem, który trenuje razem z Sajanem. Sajana na pewno znacie, nie? W jednym klubie ćwiczą. Facet przypakowany, no ale córeczka zachorowała, nie mógł przyjść, byście mieli faceta trochę bardziej umięśnionego ode mnie, no niestety nic nie poradzę. I teraz wam pokażemy izometryk w trzeciej fazie ruchu. Mówiłem o izometryku, ale nie wiem, czy bez oddychania nie próbujcie, bo nadciśnienia sobie narobicie. A nawet ostatnio naukowo stwierdzone, że ćwiczenia izometryczne i ekscentryczne także, wyobraźcie sobie, 67 do 70% bardziej intensywne od zwykłych dynamicznych, więc tylko pokażę to tak dzisiaj obrazowo. Muszę przejść tym tutaj. Zobaczcie, jakie to proste. Izometryk w trzeciej fazie ruchu. Możecie, zależy, co chcecie trenować. Zaczniemy od dolnej części piersiowych, a więc robicie w ten sposób. Naciskamy opuszkami małych palców i w ten sposób.
Może być izometryk ciągły. Może być też izometryk inny. Zobaczcie jaki. 2-3 oddechy, 6-8 ruchów, piersiowy taki duży. Teraz w środkowej fazie robicie w ten sposób, ale trzymacie nasadami kciuka i tutaj końcówką opuszki małego palca. Czyli naciskamy całą właściwie. O. Może być ciągły, ale pamiętajcie jedno. Czas izometryku przyrostowego jest między 25 a 40, 50 sekundami. U jednych będzie 20, 18, ten minimalny czas. I z treningu na trening sukcesywnie zwiększać. Jak dojdziecie do 45, zwiększyć ciężar. I teraz w trzeciej fazie ruchów. To teraz, jak mówiliśmy w poprzednich już naszych odcinkach, mamy tak, rozciąganie dynamiczne, regeneracyjne i rozciąganie przyrostowe. Regeneracyjne jest takie. Zawsze oddychanie, rozciąganie. Chyba że macie serię łączoną, czyli na przykład wyciskanie i te kółeczka, spróbujcie. Wtedy nie robimy żadnej przerwy, dopiero oddychanie, rozciąganie po. Ale teraz wam powiem taką fajną rzecz, stwierdzone naukowo, rozciąganie przyrostowe w pierwszej fazie ruchu. To jest trudne, uważać, żeby sobie głowy nie rozbić albo szczęki nie zmarnować. Ja zrobię to tylko pokazowo na kolanach. Otóż tak, patrzcie, co ja robię. Rozciągam, powracam centymetr i wiszę sobie od 25 do 40 sekund. Musi zacząć rwać mięsień nie do opisania. Jeśli zrobicie to, skrócicie te kółeczka, pokażemy jedną seryjkę, to będzie na mięśni piersiowych część brzuszną. Czyli to takie, co ma wspaniale rozwinięte piersiowy Jarek. Możecie zobaczyć, on w jednym z programów jest. Jak ćwiczy na biceps, zobaczcie jego piersiowy. No nie możemy tak demonstrować naszych treningów w całej rozciągłości, ponieważ tak, ja, stan mojego zdrowia siadł, mimo że trenuję. Jaruś też jest po przejściach. Jakoś tak się składa, wszyscy, którzy w tym programie, to chorujemy. No nie wiem dlaczego. Tak się złożyło. Teraz to była część środkową piersiowego i minimalne na część brzuszną. Teraz pokażę na dół piersiowego, czyli część brzuszną, typowo. Żeby się zarysował piersiowy, żeby go było można Bardzo odróżnić od mięśni prostych brzucha. Zobaczcie, skracamy kółeczka. Można to robić w zwisie, ale wtedy włącza się za dużo mięśni, bo włączy się bardzo mocno i nawet najszerszy. Całe ciało to trzyma. A my robimy w ten sposób. To jest obciążenie niepotrzebne. Kiedyś wam naszą siłownię pokazywaliśmy, ale kto to ogląda, bo co tam takie jakieś tam klamoty pokazuje. Liczy się na pewno siłownia, brama, sztanga. Już słyszałem od jednego mistrza świata, mówi: Roman, wiesz co wymyślili w niektórych siłowniach? Steropianowe talerze sobie zakładają, żeby było widać, że dwusetką ćwiczy. Coś to już naprawdę z tą kulturystyką dziwnego się dzieje. I będzie to ćwiczenie, tak samo można robić. I wyciskane rozpiętki, rozpiętki. Zobaczcie to krzesełko, dlaczego? Nie żeby sobie za bardzo ulżyć. To nie o to chodzi. Chodzi o to, jak mówię, jak w pionie za dużo mięśni pracuje. A można robić w ten sposób. Spróbujcie zrobić sobie 12-15 ruchów. Zobaczycie, jak wam się zarysuje piersiowy. To by było to. Więcej dzisiaj nie będziemy wam czasu zajmować, bo Jaruś się spieszy, ja się spieszę. To jeszcze pokażemy taką jedną ważną zasadę. Jak ćwiczycie, bo na drugim treningu, jeśli będzie Jaruś miał czas i ja w miarę będę się mógł poruszać, bo ze zdrowiem moim jest kiepsko, więc wybaczcie moją kondycję, nie mogę nawet robić interwałów. Pokażemy wam jedno ćwiczenie, bo taka jest zasada. Jeśli robicie piersiowy, dużo wyciskania, szeroki chwyt, średni, wąski, to pamiętajcie, zmęczycie głowę boczną i przyśrodkową tricepsów. Głowa długa mniej, więc już się nie męczcie. Zróbcie wtedy głowę długą, jak w ten dzień ćwiczycie triceps. A jeśli robicie więcej bramy rozpiętek, to możecie wtedy zrobić coś takiego, jak pokazywaliśmy piersiowy a la Nobret. Tam było ćwiczenie na triceps, sobie zróbcie, jeszcze go kiedyś pokażemy. Teraz pokażę na głowę długą tricepsów, z tym, że my nie mamy wyciągu, robimy to w taki specyficzny sposób. Jak się robi podchwytem, to wejdzie na głowę przyśrodkową i boczną i tylną. Jak robię w ten sposób, bardziej na tylną, na głowę długą, przepraszam, boczną i dopiero przyśrodkową. I teraz, aby ruch ekscentryczny i pozytywny były równie silne, to ja robię balans ciałem, czyli gdybym robił stale tak, no to nic nie będzie się działo. A ja zrobię teraz tak, rozciągnę maksymalnie i nogę uginając, zrobię jedną seryjkę, przykładową.
Już ból zaczynam odczuwać. Po jednym ruchu, ludzie, róbcie to. Ból odczujecie dosłownie w całym ciele. Jeśli zrobicie to dobrze. I teraz zrobimy tylko rozciąganie przyrostowe. Są dwie wersje. Możecie robić <clears throat> dwa ruchy wstępne, w średnim tempie dwa ruchy wstępne lub je opuścić. Ale to po jakimś czasie. Dobrze na początku tej metody zrobić te dwa ruchy wstępne i później trzecią fazę ruchu. Też macie dwie formy. Albo ciągłe rozciąganie, mówię do 45 sekund. Z tym, że na 1 centymetr możecie mięsień stałego rozciągnięcia troszeczkę do skurczu doprowadzić. Mówię na 1 centymetr. Zobaczycie, co za ból po kilku ruchach. No ludzie, kochani. I to było naukowo udowodnione. No niestety nie widzę, że ktoś robił. No bo wiecie, na czym się robi, nie? Także ja mówię o czystej formie w wyniku robienia na czysto. Przykładowo będzie rozciąganie właśnie przyrostowe. Centymetr rozciągam i próbuję rozciągnąć. Napinam triceps.
Chyba Jaruś wypije ci tą butelkę wody. Na dziś byśmy zakończyli. Jak ktoś nie wie, niech do nas dzwoni. Może trafić tutaj do nas do domu. Mieszkamy koło siłowni. Teraz się nazywa Zdrowit chyba. Była S4, miała a propos to być moja siłownia. Ale dobrze się stało, bo z moim zdrowiem bym nie wytrzymał tam pracować cały tydzień jeszcze z niedzielami. Dobrze tak się stało, spółdzielnia wydzierżawiła meblom, a z mebli S4 ja mam spokój, mogę udzielać porad takich sporadycznych, czy z dietetyki, czy z treningu. Mam roboty tyle. Także na dziś dziękujemy. Do następnego zobaczenia Wam pokażemy wtedy trening na sztandze, czyli różnicę między wyciskaniem na siłę, a na masę. I na dzisiaj cześć, do widzenia.